Patrzcie moje badania krwi z momentu, kiedy stosowałem się do obecnych dogmatów dietetycznych, czyli dieta 80% zdrowego jedzenia do 20% niezdrowego, wprowadzanie regularnie deficytu kalorycznego, stawianie margaryny nad masełko. A teraz patrzcie moje badania krwi po wprowadzeniu diety opartej głównie na tych 23 produktach, które Wam dzisiaj wymienię i opiszę w dalszej części filmu. Poza tą diametralną różnicą w hormonach, którą możecie zobaczyć gołym okiem, nie sposób mi opisać tego, ile wyższe mam poziomy energii, zdecydowania, ile lepszą mam odporność. Jeszcze jakieś 2 lata temu przez regularne przeziębienia psułem co drugi, co trzeci blok treningowy, przez co w skali roku naprawdę ciężko mi było cokolwiek dołożyć do sztangi. Obecnie te przeziębienia są dużo rzadsze, bo w tę zimę, nagrywam to 17 stycznia, złapało mnie jedno przeziębienie gdzieś w środku października, na początku listopada, coś koło tego. Od tamtego czasu nic a nic mnie nie męczyło. A i tak dałem radę trenować z tym przeziębieniem, bo było na tyle słabe. W każdym razie pokażę Wam w tym filmie 23 produkty i dobrze je opiszę. I te 23 produkty wystrzelą Wasze poziomy energii i samopoczucie. Zaczynamy. I tu na sam początek powiem Wam, że nie podoba mi się ostatnia moda na liczenie tylko makroskładników i kalorii. Co z tego, że będziecie mieć zapotrzebowanie 2400 kalorii i żeby redukować musicie jeść 2100, standardowy zabieg po ucięciu 300 kilokalorii, skoro optymalizując hormony, wasze zapotrzebowanie może urosnąć z 2400 na 3000. Wtedy jedząc nawet 2700 albo 2800, nie dość, że będziecie mieli dużo większe poziomy energii w trakcie dnia, będzie dużo łatwiej dostarczyć duże ilości mikroskładników, cynku, magnezu, żelaza. Po co katować się 2400, skoro można podkręcić naszą dietę i nasze zapotrzebowanie, nasze poziomy energii, dobierając te produkty, które nam właśnie pośrednio te zapotrzebowanie podniosą. Patrzenie tylko na kalorie to głupota. Krótkotrwale zdecydowanie zadziała, robiąc nam masę albo redukcję na lato, ale nie na lata. Teraz w skrócie opowiem Wam, jakich rzeczy będziemy potrzebować w diecie, żeby za jednym zamachem wzmocnić sobie odporność, poziomy energii, ogólnie rozumianą witalność, a w cyferkach poprawić wyniki naszego profilu hormonalnego, czyli jakie były kryteria doboru tych konkretnych produktów. Macie listę w formie graficznej, czyli cholesterol, naturalny budulec testosteronu, witaminy A, witaminy z grupy B, C, nawet witamina D w małych ilościach znajduje się w pożywieniu, witamina E, witamina K2. Następnie pierwiastki. Jemy dużo korporacyjnego ścierwa z wyjałowionych gleb. Te gleby są dużo bardziej w niej ubogie, czyli żelazo, magnez, cynk, miedź, bor, selen, jod, wapń, potas, fosfor. Następnie antyoksydanty i inhibitory aromatazy. Inhibitor aromatazy blokuje przekształcenie testosteronu w estradiol, czyli polifenole, flawonoidy, resweratrol, sulforafan, kurkumina, kwercentyna. Następnie tryptofan i serotonina, głównie po to, żeby poprawić jakość snu.
Za to wyrzucamy maksymalnie wielonienasycone kwasy tłuszczowe. Sugeruję w diecie spożywanie dużych ilości cukru. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Jest to część rzeczy, na które chcemy zwracać szczególną uwagę. Jest tego bardzo dużo i wyjaśnienie każdej z tych rzeczy, czemu na przykład potrzebujemy dużych ilości selenu albo cynku, to temat na odrębny film, ale dla przykładu mogę powiedzieć, że na przykład taki często pomijany bor. Nie znam nikogo poza sobą, kto wcina wymaganą dawkę boru z diety bez suplementacji tego pierwiastka. Bor. 3 mg to dawka, która podbija nam testosteron o jakieś 15-20%, jednocześnie polepszając stosunek testosteronu do estradiolu. I gdzie, poza jednym filmem Skoczylasa na YouTubie, widzieliście zalecenia do tego, żeby ten bor w określonych dawkach spożywać? Pewnie nigdzie. Najpopularniejsi instagramowi polscy dietetycy o tym mówili, albo skoncentrowane źródła antyoksydantów i inhibitorów aromatazy w suszonych śliwkach albo rodzynkach, albo wręcz wymóg stosowania miodu zamiast cukru z racji obecności chryzyny, lepszych cukrów prostych, antyoksydantów oraz jego działania antybakteryjnego. A co wam powiedzą najpopularniejsi dietetycy w tym kraju? Zamiast cukru zaproponują wam słodziki, a nie miód, żeby tłumić waszą potrzebę słodkiego. Bo wtedy dużo łatwiej będzie wam trzymać deficyt kaloryczny, który jest niezbędny i trzeba go trzymać non-stop. Jeśli chcecie schudnąć, to tylko i wyłącznie deficyt, nawet jeśli wasze zapotrzebowanie w tej chwili to 1600, macie schodzić o te 300 kalorii, żeby chudnąć według tabelki 300 kilokalorii dziennie na minusie. Po co rozkręcać do 2400 wasze zapotrzebowanie? Po co? Po co to komu? No jeśli wam brakuje cukru, to trzeba go po prostu dostarczyć. Mózg, wątroba korzystają z cukru jako głównego źródła energii, z glukozy. I jeśli wy nie dostarczycie tego cukru, to organizm sobie sam go dostarczy poprzez proces glukoneogenezy, produkując przy okazji kortyzol, czyli hormon stresu, który jest antagonistą testosteronu. Średnie wyższe poziomy kortyzolu w trakcie dnia to niższe poziomy testosteronu. Albo polecanie przez dietetyków wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, które znajdują się w majonezie, w olejach roślinnych, w margarynie. Czemu? Badania pokazują, że zwierzęta karmione wielonienasyconymi kwasami tłuszczowymi mają 2 razy mniej testosteronu w porównaniu z tymi zwierzętami, które były karmione tylko kwasami tłuszczowymi nasyconymi. Wracając do listy. Jak widzicie, jest tego całkiem sporo. A ja Wam obiecałem, że uzupełnimy to wszystko i nasycimy Was tylko w 23 produktach. Więc przechodzimy do punktu numer 1, czyli wątróbka. Najlepiej wołowa, ale drobiowa też jest dobrym zamiennikiem. Zaczynamy z grubej rury, bo praktycznie tego nikt nie je.
Wątroba wołowa. Oczywiście zawsze staramy się wybierać tę wątrobę, która jest z wolnego wybiegu, ze względu na mniejsze ryzyko zanieczyszczeń antybiotykami. Wątroba wołowa jest niesamowicie bogata w witaminy i minerały, bo tylko 100 gramów pokrywa 533% zapotrzebowania na witaminę A dziennego, 3450% witaminy B12, 1333% miedzi, 81% żelaza, 71% selenu. To były zalecenia dla 80-kilowego mężczyzny. Dlatego zalecam ją spożywać raz w tygodniu około 200 gramów. Wątroba drobiowa jest dobrym zamiennikiem, chociaż zawiera mniej witaminy A, mniej B12 i mniej miedzi. Produkt numer 2. Łosoś albo pstrąg. Znowu, zawsze chcemy wybierać wersję dziką, a nie hodowlaną. Z obawy przed zanieczyszczeniami, antybiotykami i metalami ciężkimi. Więc dziki łosoś z Alaski to to rozwiązanie, w które chcemy celować. Powód, dla którego wszyscy chcemy mieć duże ilości tłustych ryb w swojej diecie, to przede wszystkim duże ilości omegi-3. Do tego łosoś sam w sobie jest nie najgorszym źródłem jodu, chociaż dużo lepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o dostarczenie jodu, będzie produkt numer 3, czyli dorsz. W zastępstwie może być halibut albo mintaj. Chodzi o białą rybę, ale dorsz jest zdecydowanie liderem, jeśli chodzi o zawartość jodu i to jest moja propozycja na uzupełnianie tego pierwiastka. No i skoro jesteśmy przy rybach, to znowu produkt wodny, mianowicie taki trochę superfood i nie każdy ma do tego dostęp, czyli ostrygi. Casanova ponoć był rozpłodnikiem właśnie dlatego, bo zjadał 30-40 ostryg dziennie na śniadanie. Czemu? Co takiego w sobie mają ostrygi? 100 gramów ostryg spełnia 820% zapotrzebowania na cynk, 230% zapotrzebowania na miedź i też jest niezłym źródłem B12. Miedź i cynk to jedne z podstawowych pierwiastków do podbijania nam poziomu testosteronu. Jeśli chodzi o zamiennik dla ostryg, to odejdę troszkę od produktów zwierzęcych i pokażę Wam produkt z innej beczki, mianowicie pestki dyni. One też są dużo gorszym, ale nadal źródłem cynku w naszej diecie. Na samym końcu przygotowałem dla Was bonus, czyli w jakim stopniu pójście na łatwiznę, czyli top suplementów, które wspomogą Wasze poziomy energii, testosteronu, libido i wszystkiego tego, co sprawia, że życie nabiera kolorów, oczywiście w zdrowy sposób. Następny punkt, czyli numer 5, to coś prozaicznego, mianowicie mięso, ale z wolnego wybiegu. Droższa wersja, dziczyzna. Czemu? Czyste, niezanieczyszczone antybiotykami mięso. Dziczyzna jest jednym z najlepszych źródeł kreatyny w naszej diecie, bo tak, kreatynę dostarczymy przede wszystkim w mięsie, a nie w prochu od producenta suplementów. Dziczyzna jest bogata w cynk, selen, fosfor, witaminy B6, B12. Alternatywą dla dziczyzny jest Wołowina z wolnego wybiegu. Jest bardzo zbliżona minerałami, pierwiastkami do dziczyzny. Oczywiście poza tym, co wcześniej wymieniłem, jedno i drugie zawiera też spore ilości żelaza. Numer 6 to najbardziej budżetowa wersja białka z produktów zwierzęcych, mianowicie jajka. Ale żeby nie było, jajka też mają takie plusy, jakich plusów nie mają inne produkty. Jajka nie są tak skoncentrowanym źródłem cynku, miedzi, jak ostrygi, czy kreatyny jak wołowina, ale ich ogromną przewagą jest właśnie to, że można jeść je w ogromnych ilościach. Jajka są świetnym źródłem cholesterolu, który jest prekursorem do produkcji testosteronu. Poza tym jajka są bogate w cholinę, żelazo, fosfor, selen oraz witaminy A, B12, B6 i B5. No i jeśli chodzi o witaminę D, której nie dostarczamy za dużo z pożywienia, to akurat jajka nie są takim złym jej źródłem. Przedostatnim punktem w tej sekcji będą zdrowe tłuszcze. Tutaj dam kilka alternatyw. Numer 1. Masło ghee. Numer 2. Oliwa z oliwek. Albo numer 3. Smalec gęsi. Tutaj pokażę Wam w formie graficznej, czemu każdy z tych źródeł jest dobre, jakie ma swoje plusy albo jakie ma minusy. I ostatni, ósmy punkcik, mleko. Najlepiej surowe, czyli niepasteryzowane. Czemu niepasteryzowane? Bo mleko po procesie pasteryzacji jest dużo bardziej ubogie w witaminy i minerały. Do tego pasteryzacja niszczy enzymy, które pomagają nam trawić laktozę, takie jak laktaza, które są w surowym mleku. Dlaczego surowe mleko w Twojej diecie jest takie świetne? Po pierwsze, zawartość zdrowych kwasów tłuszczowych. Działają przeciwzapalnie, wspierają regenerację, wzmacnia odporność, poprawia również działanie jelit dzięki probiotykom. Więc jeśli macie jakiegoś lokalnego dostawcę, śmiało lećcie do niego i bierzcie surowe mleko. Idziemy dalej. Dziewiąty punkt, czyli kolejna sekcja. Węglowodany i antyoksydanty. Punkt numer 9. Miód. Potężne narzędzie. Cukry, z jakich się składa, to przede wszystkim glukoza i fruktoza. Nie tak jak cukier biały, sacharoza. Więc jest to najlepsza forma energii w postaci cukrów prostych. Miód zawiera spore ilości boru, czyli tego pierwiastka, który bezpośrednio według badań podnosi nam testosteron. Zawiera chryzynę, czyli inhibitor aromatazy, antyoksydanty, związki antybakteryjne i jeszcze śladowe ilości innych minerałów. Całkiem sporo, prawda? No to teraz powiedzmy sobie, ile miód traci swoich potężnych właściwości podczas podgrzania go do 60-70 stopni. Czyli powiedzmy, robicie sobie herbatkę, zaparzacie, zalewacie wodą, przychodzicie za 5-6 minut wyjąć torebkę, herbata ma tam 70 parę stopni, za chwilę wrzucacie miód, to powiedzmy jest to 70. Ile miód po takim wrzuceniu do takiej ciepłej, gorącej herbaty traci właściwości? W pewnym stopniu degradowane jest działanie chryzyny, czyli inhibitora aromatazy, antyoksydantów, w ogóle nie traci swoich zasobów boru, ale praktycznie całkowicie traci swoje działanie antybakteryjne. Więc nadal wygląda nieskończoność razy lepiej od cukru. Numer 10, czyli suszone owoce.
Suszone śliwki albo rodzynki. Ewentualnie może być też suszona żurawina, ale wypada ona dużo gorzej w porównaniu z tymi dwoma. Suszone owoce to najlepsze źródło boru w diecie, jakie możemy sobie dostarczyć z pożywienia. 150 gramów rodzynek dziennie działa na nasz testosteron jak mini cykl sterydowy. Bo udowodnione właśnie zostało, że te 3 mg boru zwiększają testosteron o 15-20%. A 10 mg boru o 30%, dodatkowo obniżając poziom estradiolu. 150 g rodzynek zawiera 3,3 mg boru, 150 suszonych śliwek zawiera 2 mg boru. Suszona żurawina tylko 1. No i poza tym, znowu, główne źródło cukru tutaj to glukoza i fruktoza, czyli te najlepsze cukry proste. Oprócz tego suszone owoce bogate są w potas, w polifenole, suszone śliwki w witaminę K, rodzynki w żelazo i resweratrol. Resweratrol to inhibitor aromatazy, czyli bloker przekształcania testosteronu w estradiol. Im więcej spożywamy inhibitorów aromatazy, tym więcej nam zostaje testosteronu, a mniej go jest przekształcane w estradiol. Teraz numer 11. Zaczynamy wymieniać sobie owoce. Wymienię 5 owoców, które moim zdaniem najlepiej pasują do tego profilu, jeśli chodzi o uzupełnienie naszych minerałów. Są łatwo dostępne i mają bardziej skumulowane, dobre wartości odżywcze ponad pozostałe owoce. Numer 11. Banan. Główne źródło dla potasu. Numer 12. Kiwi. Niestety wczoraj mi wyszło ostatnie przed snem, bo właśnie kiwi jemy głównie przed snem. Jako źródło serotoniny i tryptofanu, który jest prekursorem serotoniny. Tryptofan w organizmie jest przekształcany w serotoninę, a następnie w melatoninę, kluczowy hormon regulujący sen. Udowodnione jest, że kiwi bezpośrednio wspiera regulację cyklu snu i czuwania. Poprawia jakość snu, wpływając na głębokość i długość fazy REM. Dzięki temu kiwi wspiera naturalną syntezę melatoniny, poprawiając jakość snu. Poza tym kiwi zawiera całkiem sporo witaminy K. Jak ktoś ma rzadką krew, to jedzenie dużo witaminy K może być zbawienne, bo będzie mu rzadziej leciała z nosa. Numer 13. Winogronka. Wrzuciłem je do listy przede wszystkim ze względu na dużą ilość polifenoli i resweratrolu. Resweratrol to kolejny związek na naszej liście, który bezpośrednio pomaga nam trzymać wyższe poziomy testosteronu poprzez blokowanie syntezy testosteronu w estradiol. Numer 14. Pomarańcze. Te również rzuciłem dlatego, bo zawierają flawonoidy, które również działają jako bloker przekształcania testosteronu w estradiol. Ten związek dokładnie nazywa się naringenina. I numer 15. Borówki, jagody, jeżyny, maliny, te wszystkie takie Owocki. O, nie widać, zamrożone. W lato kupiłem 9 kg. Póki było świeże, to jadłem, resztę zamroziłem. I teraz na zimę zostało około 4 kg. Regularnie staram się robić z tym koktajle. Czemu? Jest to potężne źródło antyoksydantów. Najpotężniejsze poza suszonymi owocami, które wiadomo, że z racji tego, że mają odparowaną wodę, na 100 gramów mają większe skumulowanie substancji odżywczych. Z takich niesuszonych jagody, borówki mają najwięcej antyoksydantów z takich popularnych owoców, jakie możemy jeść u nas w Polsce na przestrzeni roku. Numer 16, czyli wychodzimy z owoców. Mianowicie moim zdaniem najlepszy dodatek do takiego standardowego obiadu zamiast ziemniaków czy ryżu, mianowicie kasza gryczana. I pamiętajmy, że zawsze jak gotujemy kaszę, musimy wyjąć ją z torebki. Torebki, w których jest ryż, w których jest kasza gryczana, zawierają BPA, czyli ten rodzaj plastiku, który jest bardzo mocno rakotwórczy, też obniża nam testosteron. Gorąca woda jeszcze bardziej wzmaga jego działanie. Zawsze jak gotujemy, otwieramy torebkę ryżu, torebkę kaszy gryczanej, wsypujemy do sitka, przemywamy wodą i dopiero do wody. Czemu akurat kasza gryczana? Głównie dlatego, że ma dużo więcej od innych tego typu źródeł magnezu, cynku oraz białka. Co więcej, jako bonus ma też całkiem spore ilości antyoksydantów, a konkretnie manganu. Teraz już całkiem wychodzimy z węglowodanów. Numer 17. Gorzka czekolada. Nie reklamuję tutaj Luximo, chociaż za te 126-gramowe opakowanie dałem jakieś 8,50. To chyba wychodzi trochę taniej niż w innych. Czemu gorzka czekolada? Wysoka zawartość magnezu. Magnez ciężko nam naprawdę wbić sobie z pożywienia, dlatego kasza gryczana i gorzka czekolada są świetnym dopełnieniem dla naszej diety, żeby nie brakowało nam tego pierwiastka. Poza magnezem ma też całkiem sporo cynku. Tak jak już wspomniałem wcześniej, cynk, magnez, miedź są kluczowe dla testosteronu. Działanie antyoksydacyjne obniża stres oksydacyjny oraz nawet kortyzol. Z takich ogólnych właściwości poprawia przepływ krwi, wrażliwość na insulinę, czyli przełoży się na ogólną poprawę regeneracji. Oprócz tego ma zdrowe tłuszcze i obecność flawonoidów. Do tego podnosi nam poziom dopaminy, a musimy pamiętać, że średnio wyższe poziomy dopaminy na co dzień to większe ilości znowu testosteronu. Do tego wyższe poziomy dopaminy na co dzień to ogółem jesteśmy szczęśliwsi podczas dnia. Częściej się uśmiechamy, częściej się śmiejemy. Idziemy dalej. Następne 3 punkty to warzywa. Moja topka, top 3 warzyw pod hormony i ogółem zdrowie. Numer 18.
Numer 18, czyli brokuł. Poza ogromnymi ilościami witaminy K, brokuł jest źródłem dimów i kwercetyny. Tym samym brokuł jest potężnym źródłem znowu inhibitorów aromatazy, ale zawiera też sulforafan, który ma znowu mocne działanie antyoksydacyjne, ale też jest jakimś tam inhibitorem aromatazy. Najlepiej brokuł działa surowy, dlatego to moje top 1. Mocne działanie przeciwrakowe, mocne działanie blokujące przekształcanie testosteronu w estradiol. Numer 19. Buraczki. Przede wszystkim ze względu na azotany. Azotany będą pomocne dla sportowców, szczególnie wytrzymałościowych. Spróbujcie sobie soku z buraka, jeśli jesteście sportowcem, przed zawodami. Oczywiście najpierw najlepiej treningowo, żeby nie było żadnych dolegliwości, że będzie was ganiało na dwójeczkę czy coś w tym stylu. Ale sok z buraka zwiększa potężnie nasze możliwości, jeśli chodzi o pracę tlenową. Poprawia też trochę umiejętność pracy w beztlenie, ale dużo większe działanie będzie w wysiłku tlenowym. Oprócz tego zwiększa przepływ krwi i obniża ciśnienie krwi. Zwiększenie przepływu krwi chyba może świadczyć o tym, że też będzie jakimś tam afrodyzjakiem. Numer 20. Cebula. Silne działanie przeciwgrzybicze, przeciwzapalne, przeciwnowotworowe, jest jednym z najlepszych źródeł kwercetyny, czyli znowu bloker przekształcania testosteronu w estradiol. Numer 21. Wychodzimy z warzyw i przechodzimy do przypraw. Tutaj wrzuciłem wszystkie przyprawy do jednego wora. Imbir. Nie widać. Imbir. Kurkuma. Cynamon. O, czosnek mi się skończył. Takie przyprawy. Po kolei. Imbir. Przede wszystkim zbija nam stany zapalne i stres oksydacyjny, do tego wspiera nam układ odpornościowy. Cynamon. Przede wszystkim poprawia wrażliwość na insulinę, jest bogaty w polifenole, działa przeciwzapalnie. Kurkuma. Zawiera przede wszystkim kurkuminę, czyli potężny związek, który działa przeciwzapalnie, przeciwnowotworowo i poprawia nam odporność. Czosnek zawiera przede wszystkim allicynę, która działa przeciwbakteryjnie i przeciwwirusowo. Numer 22, czyli kawa. Kawa dosłownie przyspiesza nam metabolizm. Nie w sposób termogeniczny, ale poprzez danie nam furtki do większej ilości aktywności w trakcie dnia. Korzyści dla testosteronu od kawy. Obniżenie poziomu SHBG, globuliny wiążącej hormony płciowe. Mniejsze ilości SHBG to większe ilości wolnego już testosteronu. Ale kawa Ma też minus. Podbija nam kortyzol, który w zbyt dużych ilościach może nam obniżać poziomy testosteronu. Dlatego może osłabiać nam jakość snu. Więc kawa w dużych ilościach może mieć negatywny wpływ na nasze zdrowie. Ale za to kawa zwiększa nam poziomy dopaminy, co wiadomo, poprawia nastrój, zwiększa motywację. I tak jak już wspomniałem, średnio wyższe poziomy dopaminy są skorelowane z wyższymi poziomami testosteronu. Kawa jest bogactwem antyoksydantów. Zawiera polifenole, które, jak już wspomniałem, chronią nas przed stresem oksydacyjnym i stanami zapalnymi. Regularne spożywanie kawy może poprawiać funkcjonowanie układu sercowo-naczyniowego i obniżać ryzyko niektórych chorób serca. Kawa może nam też oczywiście pomóc w treningu. I numer 23, czyli kefir. Podobnie do surowego mleka, przede wszystkim ze względu na probiotyki. Kefir jest bogaty w korzystne bakterie i drożdże, które wspierają nam zdrowie jelit, poprawiają trawienie i równowagę mikrobioty. Zdrowa mikrobiota to nie tylko lepsze wchłanianie składników odżywczych, ale również optymalizacja produkcji serotoniny. Czyli znowu, jeśli to nie będzie zaburzone, będzie to wspierało na polepszenie jakości naszego snu. Tak jak kiwi. Podobnie jak czosnek czy kurkumina, kefir działa na nasz układ immunologiczny. Probiotyki wzmacniają odporność organizmu, a kwas mlekowy chroni przed patogenami. No i na koniec bonus, taki jaki Wam obiecałem. Wyszliśmy z 23 produktów, teraz wymieniam Wam wszystkie suplementy albo inne dodatki, które zboostują nam nasze samopoczucie bez większych efektów ubocznych i do tej sekcji dałem przede wszystkim adaptogeny i zioła. Numer 1, jak dla mnie, jeśli chodzi o suplementację, po którym faktycznie dosłownie po tygodniu zacząłem się lepiej czuć, to Mumio Shilajit. Zawiera tak zwany fulwokwas, który poprawia transport składników odżywczych do komórek. To się bezpośrednio przekłada na wyższe poziomy testosteronu. W badaniach klinicznych wykazano, że regularne stosowanie shilajitu podnosiło poziom wolnego testosteronu o około 20%. Numer 2, czyli ashwagandha. To zna praktycznie każdy. Redukcja kortyzolu, przez co wyższy testosteron i lepsze samopoczucie. Następny. Tongkat Ali, ja tego osobiście jeszcze nie używam. Jest to jeden z najsilniejszych naturalnych boosterów testosteronu według wielu źródeł. Zwiększa jego produkcję poprzez regulację SHBG, czyli tej globuliny wiążącej hormony, uwalniając więcej wolnego testosteronu. Więc tak ogółem przypisuje mu się właściwości polepszające libido i poprawianie jakości życia seksualnego. Czwarty suplement, maca. Znana jest jako adaptogen, który poprawia poziom energii i zmniejsza zmęczenie. Podobnie do ashwagandy, maca pomaga stabilizować nastrój i zmniejsza objawy depresji oraz lęku. Zwiększa libido i poprawia jakość nasienia. Numer 5. Yerba mate albo zielona herbata. Przede wszystkim głównie dlatego, żeby jeszcze kolejnym produktem dodać sobie większej ilości polifenoli, które zmniejszają stany zapalne i stres oksydacyjny. Jak widzicie, Większość naszej diety oparta jest na utrzymywaniu nas w jak największym braku zmęczenia, chroni nas przed stresem oksydacyjnym, czyli działa przeciwrakowo, blokuje konwersję testosteronu w estradiol, pozwalając mieć lepszy stosunek tych dwóch hormonów, uzupełnia te minerały, których nam najczęściej brakuje oraz zbija nam kortyzol. Bardzo dużo z tych rzeczy jesteśmy w stanie zrobić to nie tylko dietą, ale dbając o sen, prowadząc aktywne życie, wysokodopaminowe życie, staramy się zbytnio nie przemęczać, a jeśli już, to niedługookresowo. To jest tylko dieta, a nie tak ogólnie zwany lifestyle, bo nie tylko dieta ma wpływ na nasze samopoczucie, bo na przykład plastik jest obrzydliwy. To jest obrzydliwy sabotaż dla naszego zdrowia, długości życia, płodności. Więc jeśli chcesz poznać kilka innych tipów, już nie tylko z diety, ale właśnie z tak ogólnie pojętego lifestyle'u, przestrzeni całego naszego dnia, ogółem życia, to zapraszam Cię do tego filmu o testosteronie, bo tam poruszam kilka kwestii, które choć w ostatnim czasie są dużo bardziej popularne, to moim zdaniem ciągle za mało.